To jest śpioch numer jeden. Cały lot przespał. Ja nie śpię, bo mamy turbulencję i ostro buja.
Cały czas pchała się na mnie.
Witamy w Tajlandii.
Sawadika. Pamiętasz, jak kiedyś mówiłem? Pamiętasz, jak kiedyś mówiłem, że to cały czas sawadika, sawadika i, cały, i, ja, i oni mi w końcu po miesiącu powiedzieli, żebym nie mówił K, bo to jest kobiece i żebym mówił kap. Albo krab najlepiej.
Po miesiącu Łukasz się...
Może po miesiącu zmieniłem płeć, jak to w Tajlandii.
Tak jak, tak jak w Meksyku byliśmy.
Standardzik. Ej, może skorzystamy z atrakcji i weźmiemy sobie do pokoju Ladyboya w końcu, bo już tyle czasu tu jesteśmy, jeszcze nie próbowaliśmy.
Hmm, może nie. <laughs> Jak widać na załączonym obrazku, nasze kokony już są całe i zdrowe, więc jeszcze szybka toaleta i biegniemy na autobus. Trochę mamy opóźnienie, jest jedenasta trzydzieści. Mamy sześć godzin, żeby dotrzeć na, na Pattaję.
Dawaj portfel.
<laughs> Ja się nie strasz. Jedziemy autobusem na nasz drugi autobus i sprawdzaliśmy online, czy są dostępne bilety, żeby kupić. No i nie ma. Jedziemy z nadzieją, że są do kupienia w kasie biletowej.
Muszą być, to jest Tajlandia, jak nie to nam wynajmą, nie wiem, na rowerze nas zawiozą.
A jak nie, to...
To śpimy na dworcu.
to nie ma planu.
Zamiast w basenie będziemy się pluskać w kałuży. Ale jest mega gorąco, czuć różnicę, zaduch jak to w Bangkoku, ale jest suche powietrze bardzo. Natomiast w Saigonie, w Hanoi było bardzo wilgotno. W ogóle w Wietnamie było wilgotno przez większość podróży. Nawet przecież w Saigonie suszyliśmy pokój klimatyzacją, bo było w nim, w nim wilgotno. No, będzie dobrze. Jedziemy autobusem linii numer A jeden, który nas dowiezie na sam Mochit. Jest też numer A dwa, który jedzie chyba bardziej do centrum. Ogólnie jeżeli chcecie autobus do wyjechać z lotniska, to wyjdźcie wyjściem numer pięć i tam między trzydzieści a pięćdziesiąt batów znajdziecie autobus do samego miejsca, gdzie tam chcecie sobie dojechać.
Do Chatuchak.
Pamiętam, jak szliśmy tędy pierwszego dnia na Mochit i miałaś dość, bo cię kazałem iść z plecakiem dwadzieścia kilo.
No, pierwszego dnia w Bangkoku jak byliśmy,
Wyszliśmy rano cały dzień piechotą.
to Łukasz postanowił, że będziemy się spacerować po mieście i tak chodziliśmy cały dzień.
A najlepsze było to, że cała nasza trasa na Mochit to była taka, gdzie nie było ani seven eleven po drodze, ani gdzie usiąść i zjeść, a chcieliśmy sobie po prostu pozwiedzać Bangkok jedząc i pijąc.
A nic nie było. Yy, dobra.
Patrzcie, jakiego mam żółwia.
Łukasz, tutaj tak wystają te czapki wietnamskie. Dobrze, że kupiliśmy je na samym końcu, a nie gdzieś tam w połowie czy na początku, bo byśmy się męczyli z nimi. Dobra, do później, elo z fartem. No,
Karty się przetasowały, mordy.
sytuacja jest taka, że bus, który miał jechać o trzynastej trzydzieści, jest przepełniony. Znaleźliśmy minivana za sto pięćdziesiąt batów.
Ale powiedz jeszcze, ten miał jechać o piętnastej i ogólnie by nam odpowiadało, tylko że jak będziemy jechać o piętnastej, to wtedy nie zdążymy odebrać skutera. Dzisiaj będziemy musieli iść ponad godzinę do naszego apartamentu. Później jutro godzinę ponad, żeby iść po skuter, co nam nie odpowiada. No i ja pobiegłem szybko na przystanek z minivanem i Sylwia czekała tutaj i stała. I tak, ktoś podchodził, kupował bilety i Sylwia do pani, ile biletów zostało? Ile biletów zostało? I zostały dwa. I ktoś już stał kupić dwie osoby, nie?
Dwie osoby, ja mówię, dobra, to ja kupię, ale jak mój mąż kupi tam, to czy mogę oddać te bilety? Ona tak, no dobra. <laughs>
Więc udało się kupić bilety na minivana, tylko nie dopytałem, dokąd on jedzie. W sensie jedzie na Pattaję, ale nie wiemy, w jakie miejsce. No i teraz znowu też nie wiadomo. No, mamy nadzieję, że będzie ok. Bilety kosztowały po sto pięćdziesiąt batów za osobę. Ja już idąc tam, jak będziemy schodzić, to tam już mnie panowie poderwali w dwie strony. Panowie, którzy wyglądają jak panie i wożą ludzi skuterami, ale nie wiem, jak oni się na tym skuterze mieszczą. Jeden ważył chyba ze dwieście kilo. No i mamy te bilety, więc jest szansa, że odbierzemy dzisiaj skuter o czasie. Zobaczymy.
No bo jest akcja taka, że tam, gdzie wypożyczamy skuter, to nie pracuje właściciel, tylko pracownicy i on, że koniec jest o siedemnastej trzydzieści, mu nie zależy tam dziesięć minut poczekać.
Oby się udało. No. Zamykają drzwi i nara. Musimy coś kupić jeszcze do jedzenia, może siedem eleven Red Bulla zimnego. No, jest potężny gorąc, jak to w kwietniu w Tajlandii. Jeszcze miesiąc, półtora i zacznie padać tutaj deszcz. Skończy się pora sucha. Ale dobrze, że na dworzec jest blisko tych drugich busów. Ja się cieszę. Tajlandia to nasz drugi dom.
Co? Co mówisz?
Mówię, że Tajlandia to nasz drugi dom.
Tak, no fajnie tu.
Dobra, do zobaczenia później.
Niestety na dworcu nie ma żadnego street fooda, jest tylko seven eleven z plastiku, z mikrofali, ale jest tost, Tęskni-, tęskniłam, jest energetyk.
A, zdrówko.
Nie było tego z ziołem? Mm, no dobra, nie ma tego z ziołem, ale ten też jest spoko. Zajadamy.
Jakbyście się zastanawiali, czy w Tajlandii jest bezpiecznie, no to sytuacja właśnie jest teraz. Nie znam dziewczyny, powiedziałyśmy sobie tylko cześć, lokalna dziewczyna. I ona zostawiła tutaj swój plecak i torebkę z kasą, z portfelem, ze wszystkim. Powiedziała, że idzie do łazienki i czy przypilnuje. No oczywiście, że tak, no ale wiecie, no tu jest tak bezpiecznie, że oni się nie boją o to, że ktoś im coś zabierze, nie? Także mam na przypilnowaniu jej plecak i torebkę, swoje rzeczy, Łukasza rzeczy, bo poszedł do sklepu. Robię za ochroniarza tutaj na tym dworcu. Co za szczęśliwy dzień! szesnasta trzydzieści! Mamy super czas! Jesteśmy na Patai.
szesnasta trzydzieści i trzydzieści sześć stopni w cieniu.
No, idziemy po skuter i się czekinujemy w naszym apartamencie.
Woohoo!
Ale duże miasto. No zobaczymy, co nam Pattaya zaoferuje. Na pewno słońce.
Seks turystyka.
<laughs> No przyjechała moja taksi.
Manko. Co tam robisz? Ja jestem
A ja sobie tutaj, a ja sobie tutaj czekam z tobołami i jem kokosy. Daleko ten hotel? Patrzcie, jakie my jesteśmy cygany. Jeden plecak, drugi, potem trzeci, jeszcze czapki.
Jeszcze torba w banku.
No, jeszcze szukamy hotelu, bo na Bookingu ma źle podane i krążymy sobie tak o.
Gady.
No i tak wygląda zachód słońca z naszego hotelu. Tak wygląda, że ten hotel cały przed nami wszystko zasłania. No ale widać wodę. Jeszcze mamy siłkę. Ale nie wiem, czy jakiś trening będzie wykonany przez nas. Spoko to wygląda. Ale są sami Ruscy w basenie. Więc nie wiem, czy my enjoy, czy nie enjoy. Gdzie już tam chodzisz? Oczywiście na przypale. Tak? Uuu, jaki statek! Tu możesz swoje pranie wywiesić.
Jaki statek?
Tam, przed tobą.
To statek jest czy świątynia?
Statek.
Naprawdę?
No.
Ja było więcej leżaków, ale się skończyły.
Bardzo fajnie. No my na kolacji. Wjechał pad thai.
Łukasza pad kapao.
Z kurczakiem dla bezpieczeństwa po ostatnich zatruciach świnią.
No, porcja spora. Za osiemdziesiąt batów. No, Łukasz ma trochę mniejszą.
Ale tip jest taki, jeżeli zamówicie pad thaia i pad thai ma taki czerwony kolor, znaczy się, że sos do pad thaia jest z butelki, jest sztuczny, nieprawdziwy pad thai. Od razu można poznać, jeżeli makaron będzie miał normalny kolor albo kolor sosu sojowego, to jest oryginalny pad thai. Jeżeli ma czerwony kolor, z czym spotykamy się już bardzo często w Tajlandii, tego nie było jeszcze, nie wiem, cztery lata temu nie mieli tego sosu.
No.
Leją to na potęgę. To jest smaczny pad thai, ale nie jest tak dobry jak naturalny, bo w głowie wiecie o tym, że jest po prostu z butelki, no.
No. Ale pad thai to pad thai. Jesteśmy na maksa głodni. Deser, lody. I to jest nasze polecanko. Bardzo dobre lody.
Dairy Queen.
Dairy Queen. Klasycznie roti na dobite.
Mhm.
Tym razem z mango.
Roti elegancko.
No i z jajkiem.
A pamiętasz z Patai te mango zielone, te roti zielone, te jumbosy?
Z paj.
Spaj?
Pamiętam.
No. Kurde, to było konkretne, no.
No, w paj były super też.
Eleganckie.
Gotujemy o godzinie dwudziestej trzeciej. A to oznacza tylko jedno. Byliśmy na zakupach. <laughs> Taki wiecie.
Kupiliśmy kwiaty, co stoją na stole.
Kupiliśmy takie kwiaty i jeszcze takie trochę inne. Więc... <laughs>
Będzie jedzone. A jeszcze jest e, roti.
Uuu. No, jest super.
Dobra, to będzie do mycia, to będzie do jedzenia.